A przecież różaniec, jak wiecie o tym, jest modlitwą daną nam w autorytecie Królestwa Bożego, który w sposób niezwykle jest wyróżniony przez niebo. Fundamentem oczywiście są sakramenty święte, które stanowią absolutną istotę mocy Bożej w naszym życiu. To przez fundament sakramentów świętych współpracujemy z każdą łaską, którą Bóg nam daje, ale Różaniec Święty jest wybrany przez niebo, dany Matce Bożej, aby ona przekazała, ta, która jest pełna łaski, niezwykłe łaski pochodzące z tej modlitwy. I oczywiście dla wielu z nas różaniec nie jest łatwą modlitwą. Wiemy o tym dobrze, że powtarzane nieustannie te same słowa mogą stać się sloganem w